Witam w Od Dewelopera do Foundera trzy zero. To program, który pomoże Ci w drodze do niezależności, w drodze z etatu na utrzymywanie się z własnych aplikacji SaaS. Jeżeli chcesz zbudować alternatywną ścieżkę kariery i mieć w ogóle kompetencje i wiedzę, żeby utrzymywać się z własnych produktów, to jest to program dla Ciebie. Ja nazywam się Bogusz Pękalski i od dwa tysiące siedemnastego roku utrzymuję się w stu procentach z własnych produktów, z własnych aplikacji SaaS. Wcześniej byłem etatowym programistą przez wiele, wiele lat. Programowanie to moje hobby, natomiast zawsze chciałem budować własne produkty. No i jak pewnie wiesz, brakowało mi kompetencji, czyli co budować, komu to sprzedać, jak to promować, skąd wziąć klientów i jak zrobić, żeby ten mój hobbystyczny projekcik zarabiał na mnie i dał mi wolność od etatu. I właśnie po to powstał program Od Dewelopera do Foundera, żeby pomóc programistom, osobom technicznym uzupełnić właśnie te braki w ich wiedzy, w ich kompetencjach. My jako programiści umiemy budować produkty, kochamy budować produkty, natomiast nie jest tak prosto nam z nich zarabiać. O D D F to odpowiedź właśnie na te problemy. To jest program, który ja desperacko chciałbym mieć i chciałbym go przerobić w momencie, kiedy ja zaczynałem, po prostu nie straciłbym kilku lat na popełnianie własnych błędów. Dlaczego aplikacje SaaS? Dlatego, że jako programiści umiemy budować produkty. Aplikacje SaaS to tak naprawdę kod, który musimy komuś sprzedać w formie płatności cyklicznych, subskrypcji, czyli my umiemy budować produkt i teraz musimy to jakoś sprzedać, musimy w ogóle wiedzieć, co budować, żeby ludzie, klienci byli tym zainteresowani. Wydaje się, że nie jest to takie trudne, natomiast cały program, cały od dewelopera do foundera jest poświęcony tym zagadnieniom, czyli co budować, dla kogo, jak to marketować, komu to sprzedawać. Tych rzeczy jest tak wiele, że mamy w programie ponad dwadzieścia siedem godzin materiału, sto osiemdziesiąt cztery lekcje w osiemnastu modułach. Poza głównym materiałem wideo, który dostajesz od razu po dołączeniu, mamy spotkania z mentorami, które odbywają się w formie live, gdzie kamerka w kamerkę spotykamy się z przedsiębiorcami, founderami, inwestorami, ekspertami i każdy może z nimi pogadać, zadać im konkretne pytania. W drugiej edycji od dewelopera do foundera trzy zero do grona mentorskiego dołączą takie wspaniałe postacie jak Michał Sadowski, C E O i founder Brand dwadzieścia cztery, Tomek Karwatka, który jest inwestorem i przedsiębiorcą i pomaga w wychodzeniu global młodym startupom, Borys Musielak ze SMOK Ventures oraz Ross Knap, doświadczony founder po dwóch exitach. Z tymi osobami spotkamy się na żywo. Spotkania z mentorami rozpoczną się już od listopada. Od Dewelopera do Foundera trzy zero to całkowicie odświeżona, nagrana od zera wersja mojego bestsellerowego programu, który przeszło już ponad dwa tysiące programistów. Te osoby, część z nich pobudowała wielomilionowe biznesy SaaSowe, takie jak na przykład Inso czy Munity. Wiele osób dalej walczy, zbudowała mniejsze lub większe startupy. Część działa z kolejnym pomysłem i próbuje swoich sił od zera. I teraz Ty również możesz dołączyć do tej naszej grupy. Wszyscy studenci poprzednich edycji są na naszym Discordzie, więc możesz od razu wskoczyć do miejsca pełnego rozmów, do takiej polskiej Doliny Krzemowej, gdzie zbudujesz swój network w tym świecie startupowym. W ramach bonusu od Dewelopera do Foundera trzy zero otrzymujesz również nagrania z wszystkich spotkań z mentorami z poprzednich edycji, aż cofając się do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Grono mentorskie możesz znaleźć tutaj właśnie na stronie. Tutaj znajdziesz również pełną agendę programu, wideo, gdzie omawiam wszystkie moduły i czego się w nich nauczysz, lekcje demo, informacje o bonusach, o społecznościach. W programie mamy również wewnętrzne grupy mastermind, gdzie możesz połączyć się w małe zespoły, z którymi pracujesz na takim bardziej prywatnej stopie. Dostajecie prywatny kanał i możecie sobie tam współpracować. Można też poszukać wspólnika. Jeżeli jesteście osobami nietechnicznymi, to możecie znaleźć technicznego wspólnika, a jeżeli jesteście programistami, no to jest też szansa znaleźć wspólnika biznesowego w programie. Można się też połączyć na przykład w dwóch, trzech programistów i budować coś wspólnie. Od Dewelopera do Foundera trzy zero to jest kompleksowy program, który poprowadzi Cię przez transformację, da Ci wszystkie kompetencje, całą wiedzę i praktykę do przejścia z etatowca, kontraktowca na niezależnego twórcę, który utrzymuje się z własnych produktów, bo tak naprawdę nie jest to super trudne. Wystarczy Ci pierwszych stu klientów, którzy sfinansują Twoje życie i dalej będziesz mógł już pracować na swoją przyszłość jako niezależny founder, twórca aplikacji SaaS. Ja tak zrobiłem. Wiele osób, które uczyło się ode mnie i od naszych mentorów, również tak zrobiło i praktycznie nikt już nigdy nie wrócił na etat. Wszyscy są zadowoleni, spełnieni, nie są wypaleni swoją pracą zawodową, bo po prostu pracują na swoją przyszłość. Ich wyniki zależą od włożonej pracy, a wisienką na torcie jest to, że Swój SaaS można później sprzedać. Ja tak zrobiłem. Jestem już po exicie z mojej pierwszej aplikacji SaaS. W dwa tysiące dwudziestym czwartym sprzedałem ostatecznie firmę, teraz buduję kolejną i to jest również droga, którą możesz pójść ty, a zawsze opcja powrotu na etat czy zostania na etacie jest dla ciebie dostępna. Natomiast nawet jeżeli zdecydujesz się pracować dalej dla kogoś albo z kimś, to pamiętaj, że ta wiedza, te wszystkie kompetencje od razu postawią cię na poziomie, gdzie bardzo łatwo dołączyć do jakiegoś startupu czy do jakiejś firmy jako C T O, Chief Technology Officer, dlatego że poza wiedzą techniczną masz wiedzę kompleksową o budowaniu produktu, sprzedaży tego produktu i tak naprawdę wiesz, czego klienci chcą, a te umiejętności będą naprawdę niesamowicie ważne w dobie sztucznej inteligencji i wydaje mi się, że nie szybko albo w ogóle A I nie zastąpi founderów. Z programistami zobaczymy, warto się kształcić, natomiast te umiejętności, te kompetencje sprawdzą się na wielu płaszczyznach i tak naprawdę warto dążyć do tej niezależności, więc zapraszam do programu, będziesz się dobrze z nami bawił, zdobędziesz niesamowite kontakty i ogromną wiedzę. Dołączaj i widzimy się w środku.